Właśnie wymieniam wodę w kwiatach, wymieniłam już. Te stoją od tygodnia i patrzcie, jak one pięknie wyglądają. I myślę, że jeszcze 2 tygodnie postoją i dalej będzie ok. Ale kupiłam też tulipany w dwóch kolorach, więc one pójdą do tego mniejszego wazonu. Grzesiu, może ty jeszcze recenzję zrobisz?
Ostatniego biorę.
Ostatniego, dobrze.
I co chwilę podchodzę.
Dobrze, że znikają.
Fordzik na wspomaganiu. Dzisiaj może za bardzo nie wieje, ale trochę rzepaków w okolicy posianych, więc może eżektorki z albuza wjadą w końcu, żeby nie było jakiegoś przypału. U mnie te szyjki są bardzo mocno powyciągane, ale to przez opady, bo jak posiałem, to wpadło tutaj praktycznie 130 litrów wody i przyklepało i dlatego tak są wyciągnięte do góry. Może nawet za dużo.